Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny film z serii stu dzieciaków Challenge, e, czyli z gry The Sims cztery. E, jak widzicie, oczywiście mamy piątkę naszych simów, mamy czwórkę dzieci, mamy Emmę, która się uczy już tutaj pomału chodzenia w sumie, bo stwierdziliśmy, że na razie będzie chodzeniem. E, no bo to, to myślenie ma rozwinięte już naprawdę wysoko, a że zawsze miałem problem z poruszaniem się, no to niech to ćwiczy. Franciszek jeszcze śpi, chociaż już możesz wstać, bo ty potrzebujesz iść do łazienki. E, natomiast dziewczyny już sobie jedzą. E, czemu poszłaś spać? No w sumie ty wcześniej wstałaś, więc sobie prześpij się chwilę, bo ty już masz szósty trymestr za trzy miesiące, więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli już e, kolejne dziecko albo dzieci. Zobaczymy to jeszcze. Ty jesteś smutny, tak, bo święto było nieudane. Dziewczyny natomiast, bo dzisiaj jest niedziela, więc e, podniesiemy im jedną z umiejętności do trójki i wydaje mi się, że dzisiaj też będą mieli ich urodziny, więc będziemy mogli wyprowadzić je. Natomiast e, Franciszek, no na razie jest czwórkowym i to się nie zmieni. Przyszedł nas jeboku. Dawno nie było nas. No nie było dzieci. Przyjazne przywitanie, wpuśćmy go. Ejo, co ty tu robisz? Przyjazne powitanie. Porozmawiajcie. Ty natomiast yy, idź coś zjeść chyba, bo ty musisz... Yy, Boże, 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 tu. Tak.
Bow Gownu.
Wziąłeś pusty tel... A, to... Okej, nasze dziecko sprząta. Ty robisz dodatkowe zaliczenie. Okej, to też mi się podoba. W ogóle, czekajcie, bo muszę coś zobaczyć, bo e, tak jak e, zrobiłam jakiś czas temu e, shortsa o Simsach, tak muszę to zobaczyć. Chodzi o kosz. Tak, są. Tak jak mówiłam, są kosze, które już odebrałam. To są te kosze właśnie e, te bezdotykowy śmietnik nano, tylko że są innego koloru. Mamy tutaj właśnie różnych kolorków i wiecie co? Weźmiemy sobie, wymienimy. Sprzedaj mi to. Boże, to jest... I to tysiąc dwieście kosztuje, a to już nie, za... nie tyle. To już mniej kosztuje. Ale mam nadzieję, że to jest ten sam. Weźmy sobie taki, o, pudrowy róż, bo on jest naprawdę ładny. Mamy sto dwadzieścia tysięcy już. Dopiero teraz to zobaczyłam. I coś jeszcze było, ale... A, dobra. E, jeszcze coś wam pokażę. E, to nie tu. E, wszystkie, tylko że elektronika.
Czy urządzenia? Urządzenia weźmy. I... O, mini lodówka jest na przykład, która... No tutaj jest z tych, właśnie też z tych dodatkowych, a to jest sama mini lodówka, co jest z... Z... To jest chyba na studiach, jak dobrze pamiętam. Okej. I jeszcze jedną rzecz. Ja jej tutaj odebranych nie mam, ale jeżeli zrobimy sobie coś takiego, dobra, różowy cyk. A już to naprawili. Bo była, e, był taki problem, że nawet jeżeli nie miało się odebranych, na przykład takie automaty, e, które są w dodatku, e, dodatku szkolnym, tym w licealnych latach czy coś takiego, to jeszcze jest, będzie do odbioru, jeszcze, no dopiero będzie do odbioru. E, dodatek, znaczy dodatek, będzie do odbioru właśnie taka lodówka. Co ja mówię? Nie lodówka, automat. Ale już to naprawili najwyraźniej. Ale dobra, wymieniliśmy i czy
Bluffy. Befite Shamagra.
yy, więcej opcji otwórz.
Foibi. Hero Umbra.
Ile tu jest porcji? Jeszcze pięć, to nie. Tu pięć, tu dwie, dobra.
Mala. Warig.
Tak, i dostajemy normalnie za to pieniądze. Czy ty wziąłeś sobie to do jedzenia, czy nie? E, nie. Weź sobie omlet, skoro jest zrobiony. A ty? E, nie, nie, nie. Mm. Weź może po, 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 po prostu z lamą. Ty natomiast stań, bo nam się siusiasz. Korzystając z tego w sumie, że są tu nasi, nasi simowie, to może pójdziemy sobie wszyscy na wolontariat. Czekajcie, podróże to będzie, weź udział w wolontariacie. Pójdziemy wszyscy oczywiście. I pójdziemy wyprzedaż wypieków. Już wszyscy, wszyscy iść. Emma zostanie sama. Ale to raczej nic się jej nie stanie. Tak, zatrudnijmy nianię może po prostu. Bo niech ona sobie ćwiczy dalej, a niania niech sobie gdzieś tam będzie. Jabłko może być naszą taką nianią troszkę.
Dobra, powrócili już wszyscy. Ja ogółem tak sobie spojrzałam, no bo wysłałam ich, żeby tą trochę empatię im zwiększyć i tak dalej. Ale z tego co widzę, to w ogóle tej Maja ma empatię dość ładną. Franciszek natomiast mają też nawet wysoką. Ale stwierdziłam sobie, że może by tak, jak Maja już będzie większa, to wziąć jej, właśnie spróbować wszystko na maksa. Na niej się tak skupić, żeby na maksa, na maksa wziąć. No bo na razie to jest nasza, nasza najmłodsza córka, więc ona w razie czego zostaje z nami. No więc tak, o, po prostu spróbować. Dobra, co ty tam masz? Złośliwość na dwa, skrzypce, logika. Gdzie ty możesz złośliwość ćwiczyć? Możesz flirtować ze sobą?
Rishi Bruges.
Czekajcie, flirtowanie ze sobą to było postrzeganie
Toki. Ish.
jako nieczuła.
Shusha. Durnoi. Durnoi Plus.
Chyba.
Toki Boo.
Więcej opcji.
Wangini.
Ćwicz przemowy. Nie, dobra, dawaj mi te skrzypce. Będziesz na skrzypcach się uczyć. Ty natomiast... O,
Nish.
ty natomiast, co ty tam masz? Też skrzypce, co? I logika.
Ruby.
I sprawność fizyczna. To wiesz co? Idź biegać, było czyścić umysł. O, Emma. Emma. Emma też tutaj sobie ładnie rozwija wszystko. My mamy z nią jeszcze trzy dni, więc nie tak źle. Ty jesteś chyba samowystarczalna, tak, więc pójdź się załatwić, bo ty już zaraz tutaj, zaraz tu nie wytrzymasz. Ty natomiast idź do łazienki i też pójdziesz sobie pobiegać, poczyścić umysł. Ty natomiast masz odrobione piąty poziom kreatywnych. Ok, więc nie podziwiaj, ale poćwicz sobie na skrzypcach. To bardzo pomoże. Natomiast ty weź już wstań może już o tej porze i e, obraz skłaniający do flirtowania. Czemu by nie? Dobra. I ty tutaj masz. Mamy już poranek, ludzie już nam zaczynają wstawać. No co oczywiście było wielkie budzenie, bo były potwory pod łóżkiem. Dobra, ty weź sobie jakieś resztki, ty też weź sobie iść.
Idź, weź sobie jakieś resztki. Czekajcie, czy ty masz już... Tak, ty masz skrzypce na trzeci, ty masz skrzypce na trzeci. Czyli mogę liczyć na to, że będziecie miały dzisiaj szóstki? No ty raczej nie, ale Maja może. No Franciszek to na pewno nie.
Way bo.
E, też nie mogłam Emmy położyć do spania, bo nie wiem, co się w ogóle wydarzyło. Ech. Tak to czasami z tymi dzieciakami jest. Dobra, połóżmy sobie gdzieś tu.
Kwambu.
Mogę gdziekolwiek położyć. O, pięknie. Nie weź sobie porcję, mała też wstaniesz już. Ja wiem, że ty niedospana jesteś, ale... Ale tobie jakoś się ci wynagrodzi to. O, w ogóle Jelena też zaczęła jakiś obraz rysować. Tak, to Jelena? Tak, a, wzbudzający pewność siebie. Okej.
Helka Jaruk.
Wzięłam w ogóle, że Emma tam siedzi w powietrzu. Na szczęście to nie jest siedzenie w powietrzu, a te się muszą kłócić.
Wasusa.
Widać, że prawdziwe siostry.
Morbi Vumu.
Hmm, panowanie nad gniewem. Czasem czuję taki gniew, że nie wiem, co ze sobą zrobić. Jak mam sobie poradzić, radzić z problemami, skoro nie mogę nawet ee, poćwiczyć sobie.
Zerpa.
Podobno ćwiczenia na emocje są bardzo dobre. A ty gdzie jesteś?
Scoofa.
Ty się przeciągasz, okej. Ty masz tak, zadanie odrobione, a ty nie potrzebujesz żadnego jedzenia, ani nic. Higieny potrzebujesz.
Fajarjuk.
Mm, weź szybki prysznic jeszcze przed, przed szkołą. Jak się chwilę spóźnisz, to nic ci nie będzie. Eee, no sami będziecie szli wszyscy. I macie się pilnie uczyć wszyscy. O, a mała potrzebuje kąpieli, więc e, Jelena, weź zrób jej kąpiel. A ty kiedy rodzisz w ogóle? No już niedługo się musimy spodziewać i zaczyna nam... Wait. Jest wiosna. Drugi dzień wiosny i możliwe opady śniegu? My w kwietniu chyba jesteśmy tutaj w tym momencie. Ale okej. I do szkoły. No i do tej szkoły. Pięknie, i też się ucz pilnie. Natomiast ty... No miałeś być, e, miałeś być kąpana.
Dobra, wy tego nie zauważyliście, ale miałam chwilę przerwę, więc tak naprawdę zapomniałam, co ja chciałam w ogóle tutaj e, mówić. Dobra, wy weź ją wykąp. W ogóle tak mi brakowało Krishny. Czemu nie możecie jej wykąpać? Wy macie non-stop jakieś problemy. A, dobra, nie, ty opróżnij, opróżnij to. Jak już możesz, to opróżnij yy, i kontynuuj. Ty natomiast poproś Krishnę, żeby on cię wykąpał. Bo non-stop dosłownie chyba z dwadzieścia razy próbowała. Atak hakerski. Zofia próbowała się dziś włamać do szkolnych komputerów. Nie jesteśmy pewni, jaki miała plan, ale powstrzymaliśmy ją, nim zdążyła cokolwiek zrobić. Uwaga powinna wystarczyć, może pora lepiej zabezpieczyć, zabezpieczyć komputery. To ma poważna sprawa, Zofia zyskuje na karę. Zabezpieczcie lepiej komputery, to nie będą się wam włamywać. Poprosiłaś o kąpiel? Jeju, a to jak tam pięknie. Próbuję. Aha. No i jej nie wykąpię w takim razie. Ona też będzie krążyć teraz. Dobra. Jej nie jest to za bardzo potrzebne. Rysuj z lamą. Przegapione, odpowie- Przegapione odpowiedzi. Przyznaj się do pomyłki, bo to już mieliśmy i jest fajna mała poprawa oceny. Ty e, rysuj z lamą. Tak, bo masz tutaj wyobraźnię trzy. Okej, dzieciaki wróciły. Zofia i Maja przyprowadzają koleżanki, fajnie. I tak, Zofia ma szóstkę. O, i Maja też ma szóstkę. I Franciszek ma piątkę. Też obie mają te, w sumie wszyscy mają te swoje e, projekty. Fajnie w sumie. Najpierw ty tu chodź, e, zacznij pracować rzetelnie. Ty, coś ci jest potrzebne, to musisz do, to, do toalety, więc e, cyk, do toalety. Ty się nie bawisz, ale ty chodź. O, i zaczął się też poród. Chwila. E, zacznij pracować rzetelnie. I ty tak samo zaczniesz, tylko się jeszcze wykąpiesz? Nie, dobra. I też zacznij pracować rzetelnie. A my jedziemy. E, więcej opcji urodź dziecko w szpitalu. Dołączymy. I tutaj ojcem był Motłoszka? Czy Darion? Darion chyba jest ojcem. Dobra, lecimy do szpitala. Ja mam w razie czego imiona przygotowane. To jest propozycja jednego z widzów. Nie pamiętam, przepraszam teraz e, nazwy, ale gdzieś tutaj się pojawią propozycje. No ale dobra. I lecimy. E, nie tu. E, tu. Zgłoś się do recepcji.
Z Werem też możemy się poznać kiedyś tam. Co ty tutaj masz w ogóle? Tląca się furia, poczucie urazy do kogoś w pobliżu. Jelena nadal odczuwa cichą wściekłość z powodu urazy, o której nie może zapomnieć. Do kogo to odczuwasz taką urazę? Jelena? Czy Artura Ditu mamy? Czy ktoś z nasz, któryś z naszych dzieci jest e, tym? No, zgłoś się do tej recepcji. Okej, idziemy. Co tam nam dasz, Jelena, dzisiaj? Pokaż. O, Mark Kołodziej? Nie, nie Kołodziej. Kołodziej? Nie, Gust- Gustaw Kołodziej. Przepraszam, nie Mark. Gustaw Kołodziej. No, nasz standardowy lekarz. Ale czemuś ciebie płynie non stop? Jesteś chory? Taki smutny też jesteś. Okej, co tam macie? Dobra, co macie tu? Pokazuj. Co dzisiaj nam urodzisz? Yy, to może zgłaszać do recepcji się znowu nie będziemy. No ile może to trwać? O, dobra. Jelena właśnie powołała na świat synka. Dobra, i synek będzie miał na imię Niechciej. Ładne imię. Uuu. Uuu. Drugie... Marcel. Dobra, mamy bliźniaki. Córeczka. Na córeczki miałam przygotowane imię Łucja. Okej. Wiecie co? Kilka odcinków temu mówiłam, że chyba nie chciałabym trojaczków, trojaczek. Gratulacje. Doktor zaraz wystaje świadectwo urodzenia. Potrojne narodziny. No to powiem wam... Powiem wam, że będzie zabawy.
And Bobby? Oh, yeah.
Lecimy do domu. Dobra, my mamy tutaj... Tak, to są te dwie koleżanki. Weźcie się, przebierz. Coś normalnego. Ale będzie zabawa. Eee, czekajcie, przenieśmy te dzieciaki stąd. Tu.
Dobra. Tu macie swoje miejsce. Eee, Krishna, bo ja za tobą tęskniłam. Czy ty możesz zostać z nami tak na dłużej troszkę? A ty weź ugotuj tort. Gotuj tort. Niech będzie białe ciasto. A ja cię nie kręcę. Dobra, a ty... E, nie, czekajcie. Wait. Wy tu mieliście projekty robić. Pracuj rzetelnie. Ty tak samo, pracuj rzetelnie. Ty masz sportowy jakiś? Nie, teatralny chyba jakiś. I ty tak samo, pracuj rzetelnie. Bo to wam podniesie troszkę... E, jesteś zażenowana, nie patrz na mnie, nagła zmiana nastroju. Czasem mam wrażenie, że nic ci nie wychodzi, a wszyscy dookoła cię oceniają. Okej. Nie rozumiem tego, ale okej. Dobra, bo już jest dwudziesta trzecia. A więc tak, ty idź połóż małą do spania. A Krishna, mam nadzieję, się zajmie naszym, a wy macie już szóstki. Tak, więc wypowiedz życzenie, to jako pierwsza. Chciałam, żeby jeszcze tam dokończyli swoje e, projekty. I błyskawicznie odrób lekcję ty. Dobra, no i pokaż się. I cyk. E, ty miałaś wiedzę i chciałaś być wampirem. Dobra, e, tu jest wiedza i do wampirów i będziesz miała miłośniczka muzyki. Okej, wyróżnienie. Okej, i też urodzinowe. Okej, i teraz ty. Wypowiedz życzenie. Cyk. I co masz? Będziesz miała miłośniczkę zwierząt. Okej, i ty miałaś nie rodzinę, ty miałaś bogactwo, tak? Tak, ty chciałaś być panią na włościach. Nie, to Maja chciała być, Zofia chciała być wampirem. Dobra, nieważne. Ty, ty idź się zająć y, super skuteczną opieką tam do dzieci. Ty natomiast do spania. Czy jeszcze nie? Do spania już. Śpi. Dobra, tu już zajęte. A tu pokołysz, daj może jedzenie i tak dalej. E, I w takiej to atmosferze <laughs> płaczących dzieci i krót, krótszym odcinkiem niż zwykle zakończmy e, dzisiejszą tyradę z dzieciakami. Ja wam dzisiaj serdecznie dziękuję za obecność. Zapraszam oczywiście na, na do opisu, do subskrybowania, <laughs> lajkowania i komentowania, gdzie w komentarzach podawajcie swoje imiona e, dla przyszłych dzieci. Ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. No i cześć!